Minister zdrowia przekazał niepokojące informacje o pandemii koronawirusa w Polsce. Dane, które podał Łukasz Szumowski, są przerażające, to pesymistyczny scenariusz. Minister zdrowia przekazał w rozmowie z dziennikarzami TVN24 porażające dane dotyczące pandemii koronawirusa w Polsce. Łukasz Szumowski zaznaczył, że liczba zakażonych będzie wzrastać. Słowa polityka są bardzo niepokojące, najgorsze dopiero przed nami. Minister zdrowia ujawnił niepokojące dane. Na tę chwilę w Polsce potwierdzono badaniami 156 przypadków zakażenia koronawirusem, a 3 zarażonych pacjentów zmarło. Liczba zakażeń wciąż rośnie, o czym na bieżąco informuje polski rząd. Minister zdrowia Łukasz Szumowski przekazał w rozmowie z dziennikarzami stacji TVN24, że raczej nie spodziewa się, by sytuacja została szybko opanowana. Wolę być pesymistą, spodziewam się pod koniec przyszłego tygodnia 1,5 do 2 tysiące zakażonych koronawirusem, powiedział minister zdrowia w TVN24. Łukasz Szumowski podkreślił, że priorytetem jego obecnej pracy jest przygotowanie służby medycznej na kryzys. Wzrost liczby zakażonych oznacza bardzo duże obciążenie dla polskiej służby zdrowia. Minister przekonuje, że rząd dokłada wszelkich starań, by jak najlepiej przygotować się na walkę z groźnym wirusem. Moim obowiązkiem jest przygotować szpitale zakaźne na jak największą liczbę pacjentów. Nie możemy powtórzyć modelu włoskiego, gdzie nikt się nie przejmował kwarantanną. Mamy w szpitalach zakaźnych jednoimiennych przygotowanych około 10 tysięcy łóżek, 700 respiratorów. Muszę zakładać, jako minister zdrowia, że będzie ciężko, że będziemy musieli organizować kolejne szpitale, powiedział szef resortu zdrowia.
Minister zdrowia przewiduje, kiedy nastąpi moment szczytowy epidemii w Polsce. Aktualny wzrost zachorowań to dopiero początek, najgorsze dopiero przed nami. Dziennikarz TVN24, Konrad Piasecki, zapytał ministra, kiedy przewiduje szczyt epidemii w Polsce. Na pewno za 2-3 tygodnie, ale też każde opóźnienie, dzień dwa ma duże znaczenie, odpowiedział Łukasz Szumowski dziennikarzowi TVN24. Dzisiaj grzeje, 1. Nie żyje aktor kultowego serialu z TVP. Miał zaledwie 21 lat. 2. Wyciekło wideo z włoskiego szpitala. Polka wysłała nagranie. Minister zapowiedział również, że zwiększy się ilość wykonywanych testów. Badania będą przeprowadzane u wszystkich, którzy mają podejrzenie zakażenia SARS-CoV-19. Nawet jeżeli będziemy mieli hospitalizowanych kilka tysięcy pacjentów, to nie jest zagrożenie dla systemu. Mamy laboratoria, które będą mogły przepuszczać do 3000 testów na dobę. Mamy 70 karetek, które jeżdżą po kraju i zbierają testy. Liczba testów wzrośnie drastycznie, będziemy je wykonywali u wszystkich, którzy mają podejrzenie koronawirusa, zapowiedział szef resortu zdrowia. Najlepsze newsy dnia, źródło, TVN24. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.